Witajcie kochani na moim kanale. Dzisiaj Was zapraszam na taki odcinek z otwieraniem pocztówek. <laughs> No bo powstaje chyba takie odcinki, ponieważ dostaję y, pocztówki. Pierwszą pocztówkę dostałam od Moni Wenel, a tutaj już sobie otworzyłam, ponieważ y, z tego to nie wiedziałam, kto to jest. A tutaj to naprawdę bardzo miło mnie zaskoczyła Niula ze Szczecina. I zobaczcie, Niula dostała znaczek bożonarodzeniowy. I powiem Wam, że chodzę po pocztach, pytam, proszę, a oni nie mają. No i dają mi takie znaczki czerwone polsko, yy, z polską yy, tam znaczkiem, ale to też może być, lepiej już takie. No ale zobaczcie też, jakie dostałam też fajne znaczki. Może kiedyś Wam nagram y, odcinek, jakie mam znaczki, znaczy mam pocztówki takie, wiecie, y, znaczki y, pocztowe takie, no z listów, tak? To nie są jakieś tam pewnie wartościowe czy coś, ale uwielbiam, lubię, y, podobają mi się, więc bardzo się cieszę z tego znaczka. Y, także Niula, podwójnie mnie ucieszyłaś, ale ja sobie tylko tak otworzyłam, bo mm, po prostu chciałam wiedzieć, co to jest. A, a dostałam wczoraj y, tę listę i dzisiaj raniutko Adaś już poszedł do przedszkola, nagrywam, więc chyba dzisiaj zobaczycie. Także zobaczymy, co tutaj dostałam od Nuli. I powiem Wam, że tak, dostałam coś takiego, ale zupełnie nie wiem, co to jest. To pewnie coś jest dla Adasia. I, i nie wiem, co to jest, ale może to są tatuaże. Może to są tatuaże, więc może Adasiowi zrobimy, zobaczymy. <laughs> W każdym bądź razie y, fajny gadżet, nigdy czegoś takiego nie widziałam. Y, jeszcze tutaj od Nuli dostałam właśnie piękną, piękną, przepiękną, bardzo ładną pocztówkę. Matka Boska z Jezuskiem. Tutaj jabłuszko, nie jabłuszko, tylko gruszka. Piękne jest po prostu, bardzo mi się podoba. No i oczywiście tutaj życzenia. Yy, życzę Niula ze Szczecina. Ciepłych, radosnych świąt Bożego Narodzenia oraz wszystkich pomyślności w nowym roku. Bardzo Ci, Niula, dziękuję. Także super, bardzo się cieszę. To już moja druga pocztóweczka. No i zobaczcie, co jeszcze Nula mi tutaj wysłała. Jeszcze mi wysłała zdrapeczki. Także będziemy sobie drapać dzisiaj. Także <laughs> bardzo Ci, Nula, dziękuję, naprawdę. Z tym to, to naprawdę przesadziłaś, <laughs> ale miło mi, miło mi. Życzę też Ci szczęścia, zdrowia. Chociaż powiem Wam, że też wysyłam y, y, pocztówki. Staram się wysłać wszystkim, kogo, że tak powiem, znam, mam i tak dalej. Ale no wiecie, jak to jest.
Mam nadzieję, że nie pominie, a jak pominie, no to bardzo przepraszam. Życzenia na pewno złożę na Boże Narodzenia wszystkim. Ale w każdym razie otwieramy następną i zobaczcie, co ta Marysia, przepraszam, bo adres mi się tu wyświetlił, wymyśliła. A jest to list od Marysi z kanału Moja Rodzinka jeden i jeden, nie. Rodzinka jeden plus dwa. Boże, ja nie wiem, co ja mam z tymi kanałami, ale ja zapominam, jak, jak nazwę kanałów. No i zobaczcie, taki lodzik. On się połamał niestety, no bo to jest czekoladka, wiadomo. Ale nic, jakoś coś z tym zrobimy, bo można to rozpakować, roztopić. No zobaczcie, co ona tutaj mi dała. Znaczy pewnie Adasiowi. Ale Adaś na szczęście się dzieli, więc z nami się podzieli. Więc to jest fajne. No i kolejna pocztówka. O, jeszcze herbatka. No proszę, pięknie. Dziękuję Ci bardzo. Czarna porzeczka. Nie próbowałam tej herbatki, więc chętnie sobie spróbuję. Bardzo Ci dziękuję. No i zobaczcie. O, jaka pocztóweczka. No piękna. Piękna. My tutaj traktorek malowaliśmy, a, a, a tutaj jest auto z choineczką. No piękna, bardzo fajna. Życzę rodzinka jeden plus trzy, a ja dwa plus jeden. No Boże, pięknie. Przepraszam Cię, Marysiu, bardzo, ale to jest z, od Marysi z kanału jeden plus trzy. Na pewno ją znacie. Bardzo fajna dziewczyna, fajne dzieciaczki, także super. Bardzo Wam, dziewczyny, dziękuję. Niula i, i Marysia, bardzo dziękuję. Już chyba do kogoś wysłałam, ale jeszcze czekam, bo po kolei tak wysyłam y, pocztóweczki. Y, <laughs> no, wszystko w swoim czasie, że tak powiem, ale bardzo, bardzo dziękuję, jest mi naprawdę miło. Ja myślałam, że to ja będę pierwsza, y, wszystkim wyślę w, w listopadzie, ale wyszło jak wyszło. Nie wszyscy dostali w listopadzie, ale może i dobrze, bo tak y, y, mam takie zadanie, nie, bo to wiecie, podpisać każdą pocztóweczkę to jest naprawdę, mm, trzeba na to poświęcić czas i ja się strasznie cieszę i dziękuję, że po, poświęciliście czas, wysłaliście mi, wysłaliście mi takie fajne pocztóweczki, więc będzie tutaj układane. Muszę gdzieś wymyślić fajną stronę, gdzie będę układać y, te pocztówki, bo już mam ich aż trzy. To co, zabieramy się za drapanko. Ja sobie tutaj poukładam, żeby mi było wygodnie i sobie zrobimy drapanko. Będzie piątkowe krzyżówki jak u Eweliny. <laughs> e, Okej. Zaczynamy. Idę po drapacz. A więc tak, mamy tutaj z numerem trzydzieści sześć i trzydzieści pięć, więc sobie zacznijmy może od trzydzieści sześć. Będzie dobrze widać? Chyba tak. No i co? Drapiemy. K, literka K. Bardzo Ci, Niula, dziękuję. Naprawdę zrobiłaś mi przyjemność. No, ale aż dwie zdrapeczki, wow. <laughs> K.
G. No i ten znaczek. Naprawdę jest ciężko z, z pocz-, znaczkami takimi świątecznymi, bo panie na poczcie mówią, że muszą od-, wysprzedać te, co mają, a potem będą sprzedawać świąteczne. No, a potem na Wielkanoc będą sprzedawać świąteczne, <laughs> a wielkanocne będą na Boże Narodzenie. No i to tak wygląda niestety. Jakoś nie w temacie to wszystko, no ale co zrobić? Nie mogę zmusić pani, żeby mi sprzedała znaczek, y, bożonarodzeniowy. Ale już widzę, że jest, znaczy, znaczy, y, są wyprodukowane, prawda? Okej, F. No ale nic. Naklejam swoje naklejki, swoje znaczki, więc jest, jest okej. Właśnie naklejam te znaczki z tej książeczki tysiąc naklejek, które też można wygrać u mnie na Tipply. Jak ktoś ma ochotę, oczywiście zapraszam. Yy, przydają się, naprawdę te znaczki przydają się, yy, te naklejki. Bardzo fajna jest przy tym zabawa. No i super, cieszę się, że to zakupiłam. Ale, y, zauważyłam, że Adaś jeszcze mój jest za mały na takie naklejki, jeszcze tak nie chce kleić. No, jak to chłopak, on teraz ostatnio buduje coś tam, jakieś tuneli, tunele, mm, bardzo się fajnie bawi tymi, y, klockami drewnianymi i buduje różne jakieś takie garaże, coś takiego, więc no jest w swoim świecie, więc nie będę mu, że tak powiem, wpychać na siłę, y, naklejki, nie? Jeszcze nie ma tego etapu, że, y, nagroda naklejka, to jeszcze za wcześnie zupełnie. Jeszcze tym się jakby no nie, nie cieszę. Ale nic, z czasem wszystko będzie, prawda? Oczywiście zapraszam Was na kanał do Marysi i do, y, i do Niuli. Wczoraj zwłaszcza Niula, y, piękną zdrapeczkę wydrapała, ale to sobie musicie zobaczyć na wznowieniu zdrapki owocowej eksplozji. Naprawdę, prawda, bonusową, ale naprawdę bardzo fajna. <laughs> Także zapraszam, jak ktoś jeszcze nie oglądał. No, Niula w ogóle ma szczęście do zdrapek. To mu, to trzeba jej przyznać. No i niech tak pozostanie. N, okej. Literka S. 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 Powiem Wam, że jest siódma rano. <laughs> Adaś już jest w przedszkolu, tak, bo dzisiaj tata do pracy, więc on, on, y, musi wtedy, y, o, sejm, mamy słowo sejm. Wtedy wcześniej idzie. I jeszcze taka jestem troszkę, wiecie, niedospana, ale, ale już nie mogłam wytrzymać. Więc tutaj Wam nagrywam. O, mamy drugie słowo. Zakwasy. No, zakwasy są, będą u mnie, jak zacznę ćwiczyć, bo tak dawno nie ćwiczyłam, że po prostu czuję, że będą te zakwasy. <laughs> Jeszcze mamy dwie literki. Literka P.
Czy będzie jakaś wygrana, czy nie? Więcej nie ma. I ostatnia literka, literka U. Tutaj mamy U, tutaj mamy U, tutaj mamy U, tutaj mamy U i tutaj mamy U. Ale chyba nie ma nic. Tak mi się wydaje. I sprawdzimy to po kontrolnych. Tak, ale było dwa słowa. Dwa słowa Sejm i zakwasy. Także, ale bardzo miło, bardzo miło mi się drapało. Także bierzemy kolejną zdrapeczkę. Tutaj sobie ją ustawię, żebyście dobrze widzieli. I następna literka I. Ok. Literka U. Literka Z. No, no, no. Gdzie jest tutaj? Tutaj mamy azot. Yy, chyba tyle. Ach, z samego rana. Krzyżóweczka, jak śmietana. <laughs> E, e, e. Krzyżówka potrafi poprawić humorek. Powiem Wam, że dzisiaj już nie ma takiego mrozu, już nie ma tego szromu na, na drzewach i na, na wszystkim. Yy, no bo wczoraj było naprawdę bajecznie. Nagrałam sobie taki mały filmik, zrobiłam z tego intro. No nie jestem jakoś tak do końca zadowolona tym, ale, ale jest na tym intro, że tak powiem, to, co, co jest moje, tak? Więc prawdopodobnie zostanie to, co tam wymyśliłam. I niech tak będzie, bo już, no nie wiem, <laughs> skorzystałam z momentu, że jest taka fajna y, pogoda, taka mroźna, ale dzisiaj jak, no już nie ma w ogóle, już mokro, zaczyna tak nawet coś tam padać, także już nie to samo. F. O, mamy pierwsze słowo elf. Czy jeszcze jakaś F jest? Nie widzę. Literka W. Tutaj W. No i tyle. Literka E. Tutaj E mamy. I to by było na tyle. Literka R. Tutaj mamy R. Tutaj mamy R. Tutaj. Tutaj R. Tutaj. Tutaj R. Więcej chyba nie ma. Literka G. Tutaj mamy G. Tutaj mamy G.
Literka C. Mamy drugie słowo. Fajnie, może coś będzie. Ok, ale jest tylko jedna. Literka T. Tutaj mamy T, tutaj mamy T, tutaj jest T, tutaj jest T. Ok. Literka O. Tutaj O, tutaj O, tutaj O. No, jakby była literka A, to by była mega zdrapka, ale podejrzewam, że nie będzie. Literka B. No bo to by po prostu wszystko wygrało, nie? O, tutaj mamy jeszcze R, nie tego, nie zdrapane. No i ostatnia literka M. M. No brakuje tego, tej literki A, bo zobaczcie, co by było, nie? No i niestety jest pusto. Ale nie ma się co tym przejmować, bo zdrapki to są zdrapki, nigdy nie wiadomo, co tam jest. W ogóle dla mnie się liczy gest i w ogóle bardzo, bardzo Wam dziękuję, dziewczyny, za miłe karteczki, za to, że pamiętaliście, za to, że chciało Wam się tak, bo wiecie jak jest, zabiegane wszystko i tak dalej. A pocztówki są przecudne, bardzo Wam dziękuję. Naprawdę jest mi bardzo miło. Oczywiście życzenia przekażę mężowi też, Adasiowi też. Adasiowi podejrzewam się bardzo auto spodoba. I co, dziękuję Wam bardzo. Życzę Wam zdrowia, pomyślności, niech się spełniają Wasze marzenia i święta będą fajne, zdrowe, w gronie najbliższych, kochanych Wam ludzi. I co, pozdrawiam Was serdecznie, buziaczki. I do zobaczenia w następnym odcinku. Jak komuś się podobało, to oczywiście dajcie łapeczkę w górę, linki do kanałów Rodzinki i Niuli pod filmikiem, więc zapraszam Was do nich. Naprawdę bardzo fajne kanały. Zresztą pewnie już wiecie, ale kto nie wie, no to zapraszam. I co, będę z Wami się żegnać. Miłego dnia Wam życzę, weekendu. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, pa pa.